Chcieliśmy w tą stronę, do Dębna. Gadanie, ma kasę, to przecież pojedzie.
Ale trzy razy odebrać. Trzy razy musiał odebrać.
Zawsze wiedziałem,
Szymon! Idź tam te. O! Nie rzucać. Dalej. Za dużo energii masz.
Panowie, chodźcie na techniczne sprawy, żebyśmy to jechali, bo obiad niedługo i tak dalej, także. Panowie, witam w kolejnym roku na zakończeniu sezonu. Pogoda nie dopisała, ale wy żeście dopisali, to mnie bardzo cieszy. Dzisiaj w planie mamy tak, jakieś trzy konkurencje, to strzelanie do wiatrówki po 3 razy bez żadnych tam jakichś konkretnych próbnych strzałów. Rzut do wiaderka i rzut, jak to zwykle, Mistrzostwa Świata w rzucie beretem na Szałe. Panowie, ja może tak jeszcze powiem, że w tym roku, ten rok w ogóle jest udany pod względem jak osiągnięć na niwie sportowym. Nasz kolega Grzesiu Lęczewski, Michał Jasnowski, Winicjusz Przybyła, wystartowali i młodzież nasza Kurzaj i Kurzaj Szymon i Maj Jakub i Kazur Szymon, nasz mistrz.
Kadetów. I panowie na mistrzostwach, na pierwszej turze zawodów okręgowych do mistrzostw okręgu. Na razie jakby po pierwszej turze pierwsze miejsca zajmują Grzegorz Lęczewski i Michał Jasnowski. Tak wyjściówkę mają niesamowitą. W młodzieży jest trzecie miejsce i trzecie w juniorach i czwarte. Także jest to ładny wynik. W tym roku osiągnęliśmy, no przekroczyliśmy stan z poprzedniego roku 2009, stan ilościowy członków na 1905, tak?
12.
12, proszę, dobiło jeszcze 7, nie wiem gdzie, ale dobiło. Ja powiem jeszcze trochę o rybach, bo tutaj może nie wszyscy wiedzą, jakie zarybienie tu było na te nasze najbliższe zbiorniki. Szałe. Jest karp 3900 kg. Przede wszystkim ma jeszcze dojść tam coś z szczupaka i tak dalej. Dojdzie jeszcze to na 100, tutaj na tym zbiorniku. Na murowańcu jest 2 tony 200 karpia i w tym ostatnim zarybianiu 240 kg szczupaka, lina i płoć. Razem to jest na ogólną ilość w kilogramach 2 tony 750 na murowańcu. Z tym, że poprzednie zarybianie na murowańcu to było suma 70 kg, takiego 1,5-2 kg. Był lin i było 140 kg szczupaka. I w międzyczasie jeszcze 700 kg płoci. Płoć w granicach 18-22 cm. Jest to płoć już taka do łowienia, nie z jakiegoś stawu wyciągnięta z błotem, z tym, tylko ładna, piękna płoć.
Daleko.
Także na tą chwilę tak to wygląda. Jedynym zbiornikiem, jak wiecie, jest otwartym jest na razie zbiornik murowany. I tutaj bym prosił kolegów, ci co jeżdżą, i żeby zwracali uwagę no, tym kolegom, którzy tam się łaszczą na jakieś tam... No bo jak wiecie, nie wszystkie te karpie są od razu od kilograma do 3, nie? No ale prosiłbym, żeby ta uwaga była zwracana, żeby wędkarz wędkarzowi zwracał. Kontrole odbywają się tam tak praktycznie co dzień. 11 była także kontrola na łódkach, tych co poławiają drapieżnika. Nie było tam jakichś wykroczeń i nie było też wielkich ryb, no tam praktycznie na trzech łódeczkach mieli ryby. I ja bym miał tyle, jeżeli o zarybieniach, jak są jakieś pytania, to bym prosił. I prosiłbym tutaj może jeszcze, bo tak na ostatnich zawodach spinningowych w Sroczewie zostały wręczone odznaczenia. Nie wszyscy byli. I teraz mam też odznaczenie tutaj takie za zasługi dla wędkarstwa, za zasługi w rozwoju wędkarstwa. I to jest kolega Wypych Wiesław. Bardzo bym prosił. Dawno, dawno.
Bo to leży już dość długawo. Legitymacja leży u mnie, bo na razie nie zabrałem.
Pyk, bo 50 kilo ważysz nawet.
Prosiłbym kolegę jeszcze, jak to mówią, strażaka Frankowskiego.
Szacun. To nie jest but tylko, bo to wodę.
Strażak Bogusław Frankowski.
Ale ładnie. To możesz kupić coś.
Kolega, ja mu tutaj tak może wepnę na razie. Kolega został odznaczoną srebrną odznaką PZW. Jest to chlebowy medal z srebrną wstążką na starość. To akurat może mu się należy. Tyle lat gdzieś tam w tych kołach pracował, a jak tutaj akurat został doceniony. Dziękuję, reszta dostaniesz tam później. Jest legitymacja, jest wszystko.
Nagrody przyjmiemy pocztą.
Możesz już tam lecieć do sklepu.
A jemu za te parówki to się należy.
Panowie, żeby nie przedłużać, zaczniemy może tutaj, później jakiś mały poczęstunek, podsumowanie. No i zapraszam do współdziałania, współzawodnictwa. Dziękuję. Panowie, można się rozbijać na inne konkurencje, także przechodzić naokoło.
Rady, następnego.
Winicjusz, kupiałeś?
Nie.
Jurek nie ma. Tak dali rzucę. Tak, to łapie mi zdrów, tak, tak jest.
No rzucę, rzucę. Którego ja za młody.
Ja już rzucałem.
Tak, ale na próbie tak ci dobrze szło.
O, daleko.
A jak ma być? Z wiatrem? No.
Ja będę w tą.
Zawsze musi być utrudnienie jakieś.
Od wiatru. Dzisiaj nie ma tego wiatru jak wczoraj.
No, tak byś to tam by musiał latać.
Za linią zero.
Niestety.
W tamtym roku to samo, Piotrek, zrobiłem.
Nie no, już w ogóle poza linią, no ja.
To samo zrobiłem w tamtym roku.
Proszę bardzo. Następny.
Wow! Nawet widać gdzie dostał.
Nie po nogach.
Po nogach?
Nie bój się, to i tak po
Barierkę!
Szyję dostał.
nogach wali.
Barierkę!
Szyję dostał. Poszło.
A, trójeczka
Na dół.
Teraz mi zaszło.
zerwane jest.
Widziałem.
Piątka jest, piątka.
Daj mu na pamiątkę, żeby widział, że linie ma.
Kto tam następny jest, koledzy? To ty, Jureczek?
A ty tam poszłeś, kurczę, no. Ty się cieszysz. To nie masz dobrych. Za nisko. Co? No ja właśnie nie. Radzę ci go sprostować, bo nie poleci.
Dobre! I teraz sam skocz! Skocz! Zeskocz! Tak! Jest!
Wiary brakło!
Więcej? Więcej?
Ale będzie dycha, dycha będzie jak nic. Patrz, zobacz.
O, kochani!
O ludzie!
Rekord świata, Zbyszek.
Ale namoknięte jest, to cięższe.
Tak myślałem.
11, 50!
O kurwa, prawie rekord.
Niemowlaka myślnego. Kochani, dlatego też...
To po co tyle przyjechało?
Dla najlepszych, dla najlepszych!
Dobrze i bardzo dobrze. Kochani, w tym naszym współzawodnictwie, w tych naszych konkurencjach pierwsze miejsce zajął
Niemożliwe.
Murka Przemysław.
Dobrze załatwiłeś.
Niemożliwe.
Jakby nie było mierniczy.
Przemek, weź tu, o tak.
Kochani, z uwagi na to, że prosiłbym teraz wszystkich, którzy podejdą o podpis, no bo trzeba.
Zimno ci jest w nocy. Kaczmarek Paweł!
Arnold!
Ten też się załatwi.
Był przy strzelaniu.
No mówię, kto był przy tym, to się załatwi.
Berliński Zbysiu.
Brawo!
Oż ty żmijo, ty!
Pierwszy, co se nie załatwił.
Ale kamieniami rzucał do tego.
Weź termos!
Nie ma!